Witam serdecznie, podjeżdża niesamowita niespodzianka. Guteczku, proszę bardzo skomentować, tato idzie odbierać, a ty troszkę opowiedz do kamery, co się dzieje, co się dzieje. Ja, kochani, przerwałem teraz ważną rozmowę z trenerem Grzesiem, ale dlaczego tak jest, to zaraz sami zobaczycie.
Sprzątaczką, która przesunąć automatycznie
Już, kochani, idę, dlatego że przyjechała do nas bardzo ważna przesyła. Dzień dobry!
Znów została bramka.
Jesteś, Guciu?
No.
Jak tam kciuki trzymasz?
No.
I nie może
<laughs> Oj, oj, oj.
Już wam mówię, jak to było. Byłem na turnieju Polish Soccer Skills. Na obozie Polish Soccer Skills, no i dostałem kontrakt z Adidasem.
Kilkoro można kręcić
Zaraz tata przyjdzie i opowie.
Bawiliśmy się w rozwalanie owoców łódkami i jabłek.
Dużo radości sprawiłeś tą paką. Dzięki. Tak jest, czekałem na to bardzo. Ja się kręcę, kochani, no mamy to, mamy to, mamy to. Będziecie pewnie ciekawi, wyciągaj tam te małe, Gutku. Słuchajcie. Kochani, pojawiają się trzy paki. Tuśka wstała. Tuśka wstała, kochani, odwiedził nasz Adidas, ale za momencik, no.
Mama dzwoniła, że jedno z Adidas.
Słuchajcie, nic nie wiem. No nic, będziemy to oglądać w każdym razie. Dobra, to za momencik, kochani, będzie unboxing, na który gorąco Was zapraszam. Witamy serdecznie w naszym odcinku Roczny kontrakt Adidas dla Jakuba Szabłowskiego, zawodnika Polish Soccer Skill. No właśnie, kochani, dokonuje się. Witamy Was serdecznie. Siema Szabełki, dawać piątkę. Cześć Tuśka, cześć Gutku, piątka kudełku
To też i piąteczka.
i piątka od Tygryska. Kochani, w takiej adidasowej scenerii Was witamy serdecznie z naszym Polish Soccer Skill, z naszymi, kochani, firmami, które mocno wspierają piłkarski rozwój naszego Gutka. Myślę, że i droga Nadi, i droga Kudełka będzie też wiodła tą ścieżką. Gutek przeciera nam szlaki. Kochani, tym odcinkiem będę chciał Was zachęcić do ciężkiej pracy. Jeżeli już wybraliście drogę w swoim życiu, jeżeli już wiecie, jaką formę sportu chcecie wykonywać, to spróbujcie z tego filmiku zaczerpnąć troszkę motywacji dla siebie. Natomiast to będzie takie krótkie, kochani, przypomnienie, jak do całej sytuacji doszło. Natomiast na koniec tego filmiku, kochani, będzie obiecany unboxing Pierwszej transzy w ramach rocznego kontraktu firmy Adidas. Jak, kochani, do tego doszło? Doszło do tego w ten sposób, że w 2006 roku, jak pamiętacie, Gutek przychodzi na świat i dostaje taką oto piłkę od mojego brata, kochani. To była piłka, którą rozgrywali Mistrzostwa Świata 2006 i zobaczcie, to jest piłka firmy Adidas i tak rozpoczęła się piłkarska przygoda naszego Gutka. Także Gutku <laughs> za wiele tą piłką nie kopał, dlatego że to była piątka, to była ciężka piłka dla Gutka. Zaraz Wam pokażę pierwszą taką, którą on styrał do zera. To jest ta piłeczka, zobaczcie. To jest Gutka, piłka numer 3.
Ile ona już ma?
Oj, myślę, że była co najmniej kopana, jak miałeś może 4-5 lat. W każdym razie, kochani, ona dokładnie wygląda tak, jak zobaczcie, ta czwóreczka tutaj, czy tamta piąteczka. Dlatego, że my mamy tą piłkę w trzech rozmiarach.
Tamta piątek.
Natomiast teraz Kudełek też sobie używa trójeczkę.
Ja mam jedną. Ja mam jedną
Trójka, czwórka i piątka.
Tak. Chcieliśmy Wam teraz właśnie pokazać na początku tego filmiku, zanim, kochani, dojdziemy do otwierania paczek, bo Gutek nie może się już do tych paczek doczekać, Nasia nie może się doczekać, Kudełek, ja nie mogę się doczekać, wy widzowie oraz nasza mamcia.
Ja czwórkę. Ja też nie mogę, bo ja chcę zobaczyć. A ja też nie mogę.
Natomiast jak do tego doszło, zaraz jeszcze w dwóch słowach, kochani, Wam powiem. Natomiast chciałbym tylko właśnie przelecieć po tych naszych, kochani, piłkach Adidasa, które z nami od początku naszej, <laughs> kochani, takiej zabawy, nie lubię słowa kariery piłkarskiej, zabawy z piłką. Natomiast no nie ukrywam, że my poświęcamy piłce bardzo dużo czasu, traktujemy ją bardzo profesjonalnie, kochani, czego efektem jest no właśnie roczny kontrakt Adidasa. Ale jak do tego doszło, zobaczcie, tak jak mówię, 2-6 rodzi się Gutek, dostajemy taką piłkę, kochani. Potem przez naszą stajnię lecą właśnie różne modele Adidasa, te nowsze, te starsze. Część już z nich, kochani, no nie nadaje się do kopania, zostało zeksploatowane. Słuchajcie, to nasza halóweczka Adidasa jeszcze z Euro 2012.
Ona jest bardzo fajna.
Tą piłeczkę dostaje Gutek, zdaje się, w prezencie. Tamtą wygrywamy na turnieju Profbud Cup. Tymi piłkami będziemy rozgrywać Euro. Tutaj macie kolejną piłkę Adidasa. Słuchajcie, Adidas Suomi to jest pierwsza piłka, którą Gutek w Finlandię dostał od Zagłębia Lubin. Zdaje się jeszcze za finał chyba. Wygraliście finał Ligi Okręgowego Związku Piłki Nożnej i na koniec sezonu, kochani, Gutek dostał tak na wakacje taką piłkę, bardzo ją kochaliśmy. Kochamy dalej, ona jest jeszcze ciągle żywa, ciągle w eksploatacji. Potem, kochani, nasza brazuka malutka, taka do zabawy na boso, na plaży, też sporo bawiliśmy się. Gutku, ale wielki udział w rozwoju twojej piłkarskiej kariery ma ta piłka, Adidas finał z Champions League.
No, ona jest niemożliwa.
Ta piłka była, tak, ta piłka była, kochani, jedną z lepszych piłek, jeżeli możemy polecić. To była piłka, zobaczcie, z kilkoma warstwami, obita pianką, czyli na te nasze Malutkie nóżki, tak, to była akurat piłeczka Liverpoolu. Kudełku, jakie masz spodenki, pokaż? No właśnie, Liverpoolu.
Ale to jest, ona jest dalej, a nie była.
Ale ta piłeczka jest dalej jeszcze, kochani, żywa, aczkolwiek już jej nie używamy, już bardziej jest jako pamiątka.
Ale my jej prawie w ogóle nie pompowaliśmy.
Dokładnie, bardzo się trzymała. F50, potem macie, kochani, znowu piłeczkę z Euro 2012. No to już widzieliście, to jest również piłeczka Liverpoolu, natomiast tak jak tamta, z tamtej już tylko zostało logo.
Jeden obraz.
Teraz mamy, kochani, jeszcze brazukę i kafuzę.
To też piłka.
Gutku, nie wiem, czy wiesz, ale jeszcze mieliśmy z tej serii piłkę. Gdzieś tu musi być, nie odnaleźliśmy z RPA, czyli no, jak ona się nazywa? Z RPA?
Afryka.
Wuwuzele to było trąby, a piłka nazywała się... A kochani, ciężko sobie przypomnieć.
A jeszcze ta piłeczka.
Natomiast tak, to zostawiliśmy na deser, kochani, bo to jest piłeczka Adidasa. Uwaga, z autografem Jerzego Dudka.
I to fajna z autografem.
Także to jest tak, naszego bramkarza Polaka, kochani, występującego m.in.
Jerzego Dudka, ja go znam.
w Realu Madryt, w Liverpoolu, właśnie w holenderskich klubach.
A ta piłka to co? No ta była.
W każdym bądź razie dzisiaj ma szkółkę piłkarską dla dzieci w Krakowie, także powodzenia życzymy, panie Jurku. Kochani, co się dzieje potem? Potem pracujemy ciężko, pracujemy, pracujemy, kochani, trafiamy na obóz reprezentacji Polish Soccer Skill. Stamtąd, kochani, jak gdyby dostajemy powołanie do reprezentacji. Przygoda z reprezentacją U10 zaczyna się dla nas fantastycznie. Wyjeżdżamy do Monachium. W Monachium pokonujemy Bayern, Gutek strzelcem bramki i asysty dającej zwycięstwo naszej drużynie. Potem, kochani, z Polish Soccer Skill na Stadionie Narodowym mamy wspaniałą imprezę, inaugurację, hymn polski, łzy wzruszenia. Potem, kochani, trafiamy gdzieś tam właśnie do przeglądów sportowych. Kochani, zobaczcie, Gutek z różyczką pod pomnik Kazimierza Górskiego składa kwiaty i trafiamy, kochani, na zgrupowanie reprezentacji Polski, gdzie w ramach jednej z 5 nagród można dostać, co Gutku? Kontrakt roczny Adidasa dla najbardziej wyróżniających się, kochani, zawodników. I teraz na sekundkę chciałem jeszcze, zanim otworzymy, kochani, te paczki, wiem, że już na nie bardzo, bardzo czekacie. Chciałbym tylko jeszcze w dwóch słowach pokazać, kochani, jak to właśnie mniej więcej przebiegało. Zobaczcie, to jest 5 szczęśliwców, którzy dostali te kontrakty. 21 grudzień, kontrakty Adidas wręczone. Partner techniczny Polish Soccer Skill, marka Adidas przyznała 5 naszym zawodników wyróżniające się wyróżnienia w postaci rocznego kontraktu. Gratulujemy i czekamy na kolejnych wyróżnionych w 2016 roku. Kochani, Ciężką pracą, ciężką pracą, jeszcze raz ciężką pracą osiąga się cele. Tutaj nasze pamiątki właśnie po otrzymaniu tego kontraktu. Przypominam, że to wszystko działo się w Cetniewie, we Władysławowie. W ogóle, Gutku, jak w tym Władysławowie? Fajowo?
Fajnie, ekstra.
Fajnie, nie? Zaraz, zaraz będziemy wszyscy z Wami rozmawiać, natomiast to wszystko tytułem wstępu. Tutaj Gutek ze swoimi trenerami z U10, kochani, także no, mamy naprawdę wspaniałą pamiątkę z tamtego okresu i na koniec, kochani, jeszcze, tak jak mówię, dostajemy wspaniałe wyróżnienie. Kochani, no nie da się mieć ciastko i zjeść ciastko. Było nam troszkę smutno, bo na drugi dzień graliśmy też turniej z Zagłębiem Lubin Śląsk Wrocław Cup i niestety nie daliśmy rady być na tym turnieju właśnie z racji tego, że ten kontrakt, kochani, Gutek otrzymał. Witamy serdecznie, pani psycholog, wspaniała postać. Również o tu trener Robert. Trener Robert teraz obecnie trenuje
GKS Bełchatów.
w Górniku Zabrze.
Nie?
W Górniku Zabrze, także no, powodzenia życzymy na
No, w Górniku Zabrze. Tata Gutek jeszcze
A Gutek był
starcie.
ma też halówki.
Polską. A Gutek był Polską.
Jakie?
Kochani, i teraz co jeszcze Wam możemy powiedzieć, moi kochani widzowie, zanim przejdziemy do unboxingu. Tutaj z trenerem Sebastianem Pietrzykiem, głównym koordynatorem, także no, mnóstwo świetnych, kochani, pamiątek tu z trenerem Wojtkiem. Trener Wojtek, kochani, jest tutaj niedaleko z Trzebnicy, być może będziemy razem na turnieju, jeżeli Gutek już dojdzie po kontuzji do siebie. Natomiast trener Wojtek był naszym trenerem czwórkowym, czyli prowadzącym na obozie w Szczyrku latem. Także też spory wkład, kochani, w naszą pracę. Także, kochani, no miłe to chwile. Oczywiście jak chcecie zobaczyć, jak to się odbywało, to są odcinki na YouTube. Zobaczcie, tu jest moment jakby wręczenia tego kontraktu dla Gutka. Tutaj właśnie trener Sebastian. Tobie zdaje się Hiszpan dawał, tak? Trener z Hiszpanii.
No, ten z Getafe chyba.
Chyba z Getafe, tak. On będzie tutaj, kochani, chyba dawał Gutkowi kontrakt. Tak, właśnie teraz go odbiera. Zobaczcie ten moment, popatrzcie na to. Nasia nie widziałaś chyba jeszcze, nie? Zobaczcie, kochani.
Pierwszą osobą, która zapracowała na to, żeby otrzymać taką wspaniałą nagrodę, jest Jakub Szabłowski z drużyny U10.
Brawo, Gutek. Jakub Szabłowski, kochani, numer 33. Mordka się cieszy, <laughs> Guteczku. Wspominasz, przypominasz sobie fajne te chwile. Ja mam ciarki, kiedy to oglądam, kochani.
No, ten z Getafe.
Jestem wzruszony. Tak, trener z Getafe, kochani. Nie rusz, kudełku, nie rusz tu nic. Trener z Getafe nam, kochani.